Nie potrzebujesz miesięcy ani lat medytacji. Musisz jedynie opanować te 17 sekund. Jeśli nie dostajesz tego, czego pragniesz, to tylko dlatego, że jeszcze nie zastosowałeś tego prawa we właściwy sposób. W ciągu najbliższych kilku minut przekażę ci klucz. Ale zastanów się ze mną. Ile razy pragnąłeś czegoś z całej siły? Modliłeś się, wizualizowałeś, prosiłeś wszechświat. A i tak czułeś, że nic się nie dzieje? Ile nocy leżałeś w łóżku, wyobrażając sobie życie, którym chciałbyś żyć, tylko po to, by obudzić się następnego dnia z tym samym uczuciem pustki. To tak, jakby istniała niewidzialna bariera między tobą a tym, czego tak bardzo pragniesz, prawda? A co jeśli powiem ci, że ta bariera nie jest na zewnątrz, ale wewnątrz? Że czas, który spędzasz na przekonywaniu wszechświata, nie ma znaczenia, jeśli nie wiesz, jak rozpalić właściwą iskrę? Właśnie o tym mówią te 17 sekund. To punkt zapłonu, iskra, która wprawia w ruch cały mechanizm tworzenia. Joseph Murphy mówił o potędze obrazów, które przechowujesz w umyśle. Twierdził, że podświadomość nie działa na podstawie długich przemówień, ale żywych wrażeń, naładowanych emocjami. Kiedy utrzymujesz myśl przez co najmniej 17 sekund z intensywnością, emocją i jasnością, nie tylko myślisz, ty nadajesz. I w tej chwili twój umysł przestaje być tylko przestrzenią dla idei, a staje się wibracyjnym nadajnikiem, emitującym sygnał tak silny, że wszechświat nie może go zignorować. Teraz zadaj sobie pytanie, jak często potrafisz naprawdę utrzymać czystą myśl o pragnieniu bez wkradania się wątpliwości, strachu czy braku wiary? Być może tu leży źródło frustracji. Bo widzisz, nie chodzi o to, by szybko coś pomyśleć i puścić, ani o mechaniczne powtarzanie jakiejś frazy. Chodzi o wejście w stan głębokiej komunii z wizją, której pragniesz, jakby już była rzeczywistością, i utrzymanie tej energii przy życiu przez te cenne sekundy. Czy to proste? Tak, ale nie jest łatwe, ponieważ umysł został wytrenowany, by się rozpraszać, kwestionować, wątpić i to właśnie w tym momencie wielu gubi wątek manifestacji. Ale co, jeśli pokażę ci, jak wykorzystać ten krótki, potężny czas, aby przebić się przez tę niewidzialną barierę? A co, jeśli jeszcze dziś mógłbyś zastosować ten sekret w praktyce i poczuć, jak pierwsze zmiany pojawiają się niemal natychmiast?
To nie jest przesada. Badania nad częstotliwościami mózgu pokazują, że w ciągu kilku sekund intensywnej koncentracji ciało już reaguje. Zmienia się tętno, dostosowuje oddech, rozszerza się pole energetyczne. Dosłownie stajesz się kimś innym. A co się dzieje, gdy ty się zmieniasz? Wszystko zmienia się razem z tobą. I oto coś, czego być może nigdy nie słyszałeś. Wszechświat nie potrzebuje dni ani miesięcy. Potrzebuje jasnego, czystego i spójnego sygnału. A 17 sekund wystarczy, aby wysłać ten początkowy sygnał. Jak ktoś, kto wysyła zakodowaną wiadomość w kosmos. Jeśli potrafisz utrzymać te wibracje, nawet przez krótki czas, sadzisz ziarno, które nieuchronnie wyrośnie. Prawdziwe pytanie brzmi, czy potrafisz utrzymać to skupienie? Czy potrafisz utrzymać serce i umysł w jednej linii, nie rozpraszając się echami braku czy strachu? Ponieważ to jest klucz, który oddziela tych, którzy tylko marzą, od tych, którzy codziennie doświadczają cudów. I w następnych chwilach zrozumiesz dokładnie, jak wykorzystać te 17 sekund na swoją korzyść. Odkryjesz, dlaczego ten krótki przedział czasu jest w stanie na nowo zdefiniować całe losy i co zrobić, aby nie przegapić okazji do prawidłowego wykorzystania tego prawa. I musisz zostać ze mną do końca, ponieważ ostatnie odkrycie, którym się z tobą podzielę, jest najpotężniejsze ze wszystkich i być może jest brakującym elementem w twojej układance manifestacji. Zanim przejdę dalej, chcę cię poprosić o coś prostego, ale potężnego. Jeśli ta wiadomość w jakikolwiek sposób do ciebie przemówiła, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. To nie jest tylko mechaniczny gest, to sygnał, że jesteś gotów zestroić się z tą wiedzą i pozwolić jej odmienić twoje życie. A jeśli czujesz, że potrzebujesz głębszego przewodnika, który wykracza poza ten film i pokazuje, jak zastosować to wszystko w praktyce, link w pierwszym przypiętym komentarzu zaprowadzi cię do materiału, który może jeszcze bardziej otworzyć twoją świadomość. Kliknij, gdy tylko tu skończysz, bo to może być dokładnie to, czego szukasz. Teraz weź głęboki oddech, ponieważ dopiero zaczynamy. To, co zaraz usłyszysz, ma moc przekręcenia klucza, którego tak długo szukałeś. Wszechświat jest gotów odpowiedzieć, a wszystko, o co cię prosi, to 17 sekund. Czy zauważyłeś kiedyś, że ludzki umysł wydaje się mieć trudności z pozostaniem w ciszy?
Zamknij oczy na kilka sekund i spróbuj pomyśleć tylko o jednej rzeczy, bez rozpraszania. To tak jakby wewnątrz ciebie pojawił się tłum głosów, z których każdy walczy o uwagę. Troski, wspomnienia, wątpliwości, lęki. To właśnie ten wewnętrzny hałas uniemożliwia wielu manifestowanie tego, czego pragną. Ale jest pewien sekret. Nie musisz uciszać wszystkich głosów, aby manifestacja nastąpiła. Musisz tylko nauczyć się wybierać jedną częstotliwość i pozostawać na niej wystarczająco długo, aby stała się dominująca. I tu właśnie wkracza 17 sekund. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak antena satelitarna. Nieustannie emituje sygnały, nawet gdy tego nie zauważasz. To, co myślisz, czujesz i sobie wyobrażasz, przekształca się w fale wibracyjne, które podróżują przez niewidzialne pole rzeczywistości. Kiedy utrzymujesz czystą, żywą i naładowaną emocjami myśl przez co najmniej 17 sekund, ten sygnał się wzmacnia, jakby nadajnik został ustawiony na emisję z dużą mocą. W tym momencie przestajesz być tylko kimś, kto ma pragnienia, a stajesz się kimś, kto promieniuje rozkazami do wszechświata. Joseph Murphy mówił, że podświadomość reaguje na powtarzanie, ale przede wszystkim na intensywność emocjonalną. Oznacza to, że liczy się nie tylko to, co myślisz, ale to, co czujesz, myśląc. Jeśli wyobrażasz sobie bogactwo, ale wewnątrz czujesz strach przed biedą, wysyłany komunikat jest sprzeczny. Wszechświat nie odbiera twoich słów, ale wibrację, która się za nimi kryje. Dlatego tak wiele osób modli się, afirmuje, powtarza pozytywne zwroty i wciąż nie widzi rezultatów. Nie potrafią utrzymać właściwej emocji przez niezbędny czas. A teraz pomyśl o czymś. Czy kiedykolwiek trzymałeś się wspomnienia tak mocno, że poczułeś emocje na nowo, jakbyś to przeżywał? Może scena z dzieciństwa, miłość z przeszłości, chwila triumfu. W tych momentach nie tylko myślisz, ale przeżywasz na nowo. I to właśnie ten stan tworzy pole magnetyczne niezbędne do manifestacji. Jeśli potrafisz odtworzyć tę samą moc, ale skierowaną na to, czego pragniesz, te 17 sekund staje się wybuchowe. Nauka pokazuje, że w ciągu kilku sekund intensywnego skupienia mózg uwalnia wyładowania elektryczne, które tworzą nowe ścieżki neuronowe. To tak, jakbyś w mgnieniu oka przeprogramowywał podświadomość. Serce z kolei emituje pole elektromagnetyczne setki razy silniejsze niż mózg. Kiedy umysł i serce wchodzą w synchronizację, wszechświat odbiera sygnał krystalicznie czysto. Ta kombinacja wyjaśnia moc 17 sekund.
Nie potrzebujesz godzin wysiłku. Potrzebujesz tylko chwil jasności i głębokich emocji. A teraz coś jeszcze bardziej zaskakującego. Nie chodzi tylko o pojedyncze 17 sekund. Kiedy utrzymujesz myśl przez 17 sekund, zaczyna ona przyciągać podobne myśli. To tak, jakbyś zapalił płomień, który natychmiast wzywa inne, by się do niego przyłączyły. Jeśli utrzymasz skupienie przez kolejne 17 sekund, energia się podwaja. Po 68 sekundach stworzyłeś już tak intensywne pole wibracyjne, że wszechświat nie ma innego wyjścia, jak tylko odpowiedzieć. To jak wystrzelenie strzały, która nie może chybić celu. Ale oczywiście tu leży wyzwanie. Jak utrzymać to skupienie, by nie wkradły się wątpliwości? Jak uniknąć, by niepokój, a co jeśli się nie uda, nie ukradł twojej wibracji? Odpowiedź leży w nauce przekształcania wyobraźni w doświadczenie. Nie powinieneś tylko myśleć o tym, czego chcesz, ale czuć, jakby to już było prawdziwe. Oznacza to, że podczas tych sekund musisz zanurzyć się w scenie swojego spełnionego życia. Nie chodzi o życzenie. Chodzi o przeżywanie z góry. Wyobraź sobie, że pragniesz dobrobytu. Zamknij oczy i zobacz, jak otwierasz wyciąg bankowy pełen obfitości. Nie wizualizuj tylko liczb, ale poczuj ulgę, radość, wdzięczność. Dotknij mentalnie banknotów. Usłysz własny głos dziękujący. Kiedy potrafisz poczuć scenę, czas znika, a umysł nie rozróżnia, czy to wspomnienie, czy kreacja. Dla podświadomości wszystko jest rzeczywistością. I tu jest sedno. Jeśli potrafisz to utrzymać przez 17 sekund, wszechświat to odbiera. Jeśli to powtarzasz, wszechświat odpowiada szybciej. A kiedy przekształcisz to w nawyk, twoje życie nieuchronnie przeorganizuje się, aby odzwierciedlić ten nowy wzorzec. Pytam cię więc, co byś zrobił, gdybyś miał absolutną pewność, że poświęcając zaledwie 17 sekund dziennie, twoja rzeczywistość mogłaby się zmienić? Pozwoliłbyś sobie na to małe ćwiczenie? Czy nadal żyłbyś uwięziony w rutynie myślenia o tym, czego nie chcesz, wzmacniając dokładnie to, czego chcesz uniknąć? Prawda jest taka, że większość ludzi spędza więcej czasu na karmieniu myśli o strachu niż myśli o wierze. Koncentrują się godzinami na problemach, długach, chorobach, porażkach, a wszechświat, bezstronny, odpowiada tylko na to, co otrzymuje. Jeśli spędzasz 17 sekund zanurzony w braku, wysyłasz ten sygnał, a zwrot przychodzi w tej samej mierze. Dlatego tak wielu pozostaje w tym samym cyklu, nie rozumiejąc, że wyjście nie jest na zewnątrz, ale wewnątrz. Joseph Murphy twierdził, że podświadomość jest jak żyzna gleba.
Nie dyskutuje, nie osądza, nie pyta, czy to, co sadzisz, jest dobre czy złe. Po prostu akceptuje i mnoży. To, co zasiejesz w te 17 sekund, staje się korzeniem, który rośnie w ciszy, aż pojawi się w twoim fizycznym życiu. Pytanie brzmi, co siałeś do tej pory? I oto potężne odkrycie. Nie musisz czekać, aż będziesz miał niezachwianą wiarę, aby zacząć. Musisz tylko być gotów utrzymać obraz przez kilka sekund, nawet jeśli wokół wciąż istnieje wątpliwość. To jak zapalenie świecy w ciemności. Może wydawać się mała, ale jej światło wystarczy, by zmienić całe otoczenie. I im więcej ćwiczysz, tym bardziej staje się to naturalne. Mózg się uczy, serce odpowiada i wkrótce 17 sekund przestaje być wysiłkiem, a staje się przyjemnością. Zaczynasz zauważać, że życie odpowiada. Pojawiają się znaki, pojawiają się możliwości, mnożą się synchroniczności. To, co kiedyś wydawało się zbiegiem okoliczności, teraz okazuje się jasną odpowiedzią. Ale pamiętaj, ostatnie odkrycie, to, które naprawdę wszystko zmienia, wciąż przed nami. Bo nie wystarczy wiedzieć o mocy 17 sekund, trzeba zrozumieć, jak używać tej mocy we właściwy sposób, aby nie zginęła w hałasie umysłu. I właśnie to odkryjesz do końca. Zanim pójdę dalej, chcę cię zaprosić. Jeśli czujesz, że potrzebujesz głębszego ukierunkowania, aby zastosować to wszystko w codziennym życiu, w pierwszym przypiętym komentarzu znajduje się materiał, który może być kluczem do przyspieszenia twoich manifestacji. Kliknij i odkryj, bo być może to jest dokładnie to, o co prosiłeś Wszechświat od tak dawna. A teraz przygotuj się, ponieważ to, co nadejdzie, ujawni, dlaczego te 17 sekund, użyte we właściwy sposób, nie tylko manifestują pragnienia, ale przekształcają całe losy. Dotarliśmy więc do najgłębszego punktu tej podróży. Do tej pory zrozumiałeś, że 17 sekund to nie tylko przedział czasowy. To szczelina w tkaninie rzeczywistości, święta przestrzeń, w której twój umysł i serce mogą się zestroić, aby wyemitować dokładną częstotliwość tego, czego pragniesz doświadczyć. Ale być może wciąż się zastanawiasz, dlaczego akurat 17 sekund? Co sprawia, że ta liczba jest tak wyjątkowa? To proste, a jednocześnie wspaniałe.
Ponieważ 17 sekund to czas potrzebny, aby myśl się utrwaliła, wzmocniła i zaczęła przyciągać inne, podobne do niej myśli. To chwila, w której płomień twojej wyobraźni przestaje być odizolowaną iskrą i staje się wibracyjnym ogniem. To jak przekręcanie klucza w zamku. Nie potrzebujesz ciągłej siły, tylko precyzyjnego ruchu we właściwym czasie. Te 17 sekund to ruch, który otwiera drzwi. I oto najpotężniejsze odkrycie. Kiedy utrzymujesz to skupienie i to uczucie, to nie tylko ty wysyłasz prośbę do wszechświata. Stajesz się samym wszechświatem wyrażającym się przez ciebie. Nie ma oddzielenia. Pragnienie, które pojawia się w twoim sercu, nie jest tylko twoje. To wyższe wezwanie, wyraz samej nieskończonej inteligencji, która chce się zamanifestować poprzez twoje życie. Dlatego, gdy utrzymujesz to pragnienie w sposób jasny, intensywny i pewny, odpowiedź nadchodzi, ponieważ jego źródło jest już boskie. Teraz spójrz w głąb siebie. Ile razy rezygnowałeś ze swoich marzeń, bo wydawały się zbyt trudne? Ile razy wierzyłeś, że potrzebujesz lat wysiłku, niekończących się walk, niekończących się prób? A co, jeśli życie nie jest bitwą, ale tańcem? A co, jeśli zamiast walczyć pod prąd, mógłbyś nauczyć się płynąć z prądem, który już istnieje? Te 17 sekund to właśnie to. Punkt, w którym przestajesz wiosłować pod prąd i pozwalasz, by fala obfitości, miłości i zdrowia cię niosła. Joseph Murphy nalegał, że podświadomość jest wiernym sługą, który nigdy nie odpoczywa. Zawsze odpowiada na to, co na niej wywierasz, świadomie lub nie. Kiedy powtarzasz lęki, tworzy lęki. Kiedy kultywujesz nadzieję, tworzy ścieżki. Ale kiedy utrzymujesz obraz naładowany emocjami wystarczająco długo, nie ma wyboru, przekształca go w rzeczywistość. To nieuniknione. I być może czujesz teraz mieszankę nadziei i wątpliwości. Głos w tobie mówi, a co jeśli to naprawdę zadziała dla mnie? I to jest głos, który ma znaczenie, ponieważ w głębi duszy wiesz, że już doświadczyłeś małych cudów. Pomyślałeś o kimś, a ta osoba zadzwoniła. Wyobraziłeś sobie coś, a to się stało następnego dnia. Poczułeś w sercu, że coś nadejdzie i nadeszło. To były dyskretne znaki wszechświata, pokazujące ci, że zawsze słuchał. To, czego nauczysz się robić od teraz, to świadome, ukierunkowane intensyfikowanie tej mocy.
Ale jest jeszcze jeden, ostatni klucz i być może ten jest najbardziej transformujący ze wszystkich. Nie musisz czekać, nie musisz odkładać, nie musisz być bardziej przygotowany, ani rozwiązywać wszystkich problemów najpierw. Moc 17 sekund jest dostępna tu i teraz. Wszystko, czego potrzebujesz, to zatrzymać się, zamknąć oczy, wybrać pragnienie, które pulsuje w tobie i zanurzyć się w nim, jakby już było prawdziwe. Pozwól sobie uśmiechnąć się, wyobrażając je sobie. Pozwól sobie poczuć ciepło oczekiwanej wdzięczności. Pozwól sobie przeżyć przez kilka sekund to, o co tak długo prosiłeś. Zrób to teraz, nie jutro, nie kiedy będziesz miał czas. Teraz, ponieważ Wszechświat potrzebuje tylko tej chwili jasności. Potrzebuje tylko tej przestrzeni ciszy i pewności. Potrzebuje tylko tych 17 sekund, aby zacząć poruszać niewidzialne siły na twoją korzyść. A kończąc to ćwiczenie, otwórz oczy i zdaj sobie sprawę. Nie jesteś już tą samą osobą. Coś się zmieniło. Energia wokół ciebie się zmieniła. Okoliczności, które wydawały się stać w miejscu, już zaczęły się poruszać. Nie musisz tego jeszcze widzieć, ale musisz ufać. Więc w nadchodzących dniach, gdy wątpliwości będą próbowały powrócić, pamiętaj, nie musisz przekonywać wszechświata długimi przemowami. Musisz tylko wysłać właściwy sygnał, a tym sygnałem jest twoja podtrzymywana wibracja w tych kilku sekundach. I jeśli ten film coś w tobie zapalił, jeśli dotknął twojego serca i pokazał ci, że życie może być o wiele więcej niż sobie wyobrażałeś, proszę cię, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. W ten sposób pokażesz wszechświatowi i sobie, że jesteś gotów kroczyć tą ścieżką manifestacji i przebudzenia. I pamiętaj też o tym, co powiedziałem. W pierwszym przypiętym komentarzu znajduje się materiał, który może jeszcze bardziej rozszerzyć to doświadczenie, pokazując, jak stosować to w sposób praktyczny i głęboki. Kliknij, gdy skończysz, bo to może być klucz, którego brakowało w twoim życiu. W ostatecznym rozrachunku to, co tu odkryłeś, to nie tylko technika. To sposób na życie, sposób na zestrojenie się z tym, co zawsze było dla ciebie dostępne. Te 17 sekund to dopiero początek, bo kiedy nauczysz się żyć w tym stanie zestrojenia, każda myśl, każda emocja, każdy oddech stanie się wysłuchaną modlitwą, bezpośrednim mostem między tym, czego pragniesz, a tym, czego doświadczasz.
Wszechświat słucha. Zawsze słuchał. A teraz wiesz, jak mówić jego językiem. Więc zamknij oczy, wybierz najczystsze pragnienie, jakie istnieje w tobie i utrzymaj je. Ponieważ w zaledwie 17 sekund niemożliwe zaczyna stawać się nieuniknione.